Pracę nad projektem zaczynamy od wyboru rozdzielczości, w jakiej będziemy pracować. Ja ustawię sobie 1920 razy 1080. Następnie wybieram płaszczyznę i jej wymiary zwiększam powiedzmy do 3000 w szerokości, jak i w wysokości. Kolejny krok to utworzymy sobie sześcian. W osi Y wpisujemy 100, co spowoduje, że go podniesiemy i umieścimy idealnie nad podłożem. Teraz sobie przejdziemy do widoku ogólnego, dokonamy małej rotacji. OK. No i nasz sześcian również zwiększymy powiedzmy do 3000. Przejdziemy do trybu edycji. OK. I teraz sobie utworzymy nowy materiał. Połysk wyłączymy, natomiast wczytamy sobie teksturę. Wszystkie te tekstury będą spakowane w jednym pliku. Link do tekstur będzie umieszczony oczywiście w opisie filmu. Tak, nałożymy sobie to wszystko na sześcian. I tutaj projekcję tylko zamienimy na sześcienną. OK. Teraz Ctrl i w dół. To spowoduje, że nasz sześcian zostanie skopiowany. Ten materiał sobie usuniemy. Zaznaczymy go i tutaj w osi Y wpiszemy 300. To spowoduje, że idealnie go umiejscowimy nad tym pierwszym sześcianem. Utworzymy sobie drugi materiał. Połysk oczywiście wyłączymy, wczytamy sobie drugą teksturę. O, właśnie tą. OK. Projekcję również zmienimy na sześcienną. OK. I od razu sobie utworzymy jeszcze jeden trzeci, ostatni materiał. To będzie nasza trawa. I teraz przechodzimy do trybu wieloboków. Zaznaczymy sobie tutaj górną powierzchnię sześcianu, nałożymy teksturę. Musimy zmienić znowu projekcję z mapowania na sześcienną. OK. I od razu sobie nałożymy tą teksturę również na płaszczyznę. Projekcja jak zawsze sześcienna. Tak więc pierwszy krok modelowania mamy już za sobą.
Teraz sobie nasz sześcian ponownie skopiujemy i teraz w osi Y wpiszemy 500, a w osi Z 200. To spowoduje, że nasze wszystkie trzy sześciany będą idealnie rozłożone względem siebie. Taki właśnie efekt chciałem uzyskać. OK. Tak więc teraz sobie utworzymy tekst. Wybieramy MoText. Delikatnie sobie to wysuniemy. Piszemy sobie Minecraft. Oczywiście nazwa jest dowolna. Wybierzemy sobie taką czcionkę Minecraftopodobną. Tak, tutaj sobie głębokość zwiększymy do 150. Wyśrodkujemy tekst. Nałożymy teksturę. Projekcja sześcienna. No, wyszło ślicznie. Teraz tak, zaznaczamy tekst, co jest bardzo ważne, i z opcji MoGraph wybieramy płaski. I teraz ten efekt przejmie kontrolę nad naszym napisem, który jak widzicie nieco uniósł się do góry, dlatego w opcjach płaskiego zakładka parametr w osi Y wpisujemy 0. Nasz tekst opadł na ziemię, natomiast nas interesuje oś Z i tutaj wpiszemy powiedzmy 200. Tekst gdzieś się nam schował. Zaraz oczywiście go znajdziemy, przejdziemy wcześniej do zakładki zanik i tutaj kształt z nieskończonego zamieniamy na sześcian. No i w tym momencie nasz zagubiony napis się odnalazł. Teraz nieco pobawimy się naszym płaskim efektem. Rozszerzymy go, oddalimy. Będziemy szukali takiego złotego środka, aby cały napis nam się schował. Natomiast on będzie miał się pojawić w określonym przez nas momencie. O, właśnie coś takiego chciałem uzyskać. OK. Na chwilę sobie to oddalę. OK. Teraz ustawimy sobie zakres animacji. Nasz projekt zwiększymy do 200 klatek.
Wciskamy klucz. Na osi czasu ramkę przesuniemy powiedzmy do 180 klatki. Przesuwamy nasz efekt. Ponownie wciskamy klucz. No i uzyskujemy, przynajmniej powinniśmy, wymarzoną animację. Jest, udało się. OK. Teraz wprowadzimy efekt słońca. Tak więc wybieramy słońce. Przechodzimy do zakładki słońce. I jak widzicie, mamy tutaj ustawiony czas, który zmienimy na godzinę 10. Wciskamy klawisz Ctrl oraz klawiszem myszki klikamy na kropce, aby stała się ona czerwona. I teraz na osi czasu przesuwamy nasz projekt powiedzmy do 190 klatki. Wprowadzamy na zegarze godzinę 18 i ponownie wciskając klawisz Ctrl oraz klikając myszką na tym punkcie spowodowaliśmy, że do animacji został wprowadzony efekt upływającego dnia. Teraz jak wcisnę klawisz Play, obserwujcie zegar, będzie on nam się przesuwał od godziny 10 do 18, co również wpłynie na animację, ponieważ zmieni się oświetlenie oraz padające cienie spowodowane ruchem słońca. Jak widzicie, w ostatnich momentach naszej animacji napis niestety stał się niedostatecznie oświetlony, dlatego doświetlimy go ręcznie dodatkowymi źródłami światła. Tak, jedno światełko, Ctrl i w dół. Tak sobie skopiujemy drugie światło, no i wprowadzimy jeszcze jedno, trzecie. OK. Jednak, żeby to nie było takie ostre białe światło, kolor padającego światła zmienimy na taki delikatny, przyjemny dla oka pomarańcz. No i jest całkiem w porządku. Jednak jak widzicie, nasz napis Minecraft nie jest zbyt widoczny, wtapia się w tło. Ogólnie całość jest mało czytelna, dlatego wchodzimy do opcji, wybieramy artykulację otoczenia oraz globalną iluminację i w artykulacji otoczenia kontrast zwiększamy do 80%, co spowoduje, że napis będzie bardziej czytelny. Zresztą za chwilę pokażę Wam małe porównanie.
U góry macie widok z kontrastem 80%, na dole bez kontrastu. Delikatną różnicę widać na pewno. Na końcu skorzystamy z opcji kamery. Można z niej skorzystać, ale nie trzeba. Sprawdzimy ostatni raz przebieg naszej animacji. Jeżeli spełnia nasze kryteria, to możemy spokojnie przejść do ustawień rendera. OK. I tutaj możemy sobie oczywiście ustawić rozdzielczość naszego filmu. Plik to jest oczywiście miejsce, gdzie chcemy go zapisać. Na pulpicie, na biurku, w dowolnym katalogu. Format naszego filmu. Ja akurat mam do wyboru QuickTime, aczkolwiek użytkownicy Windowsa mogą sobie wybrać format AVI. Kodek H264, jakość najlepsza w moim przypadku. Wygładzanie damy na najlepsze. Artykulacja otoczenia, globalna iluminacja jest oczywiście już włączona. No i oczywiście tutaj jeszcze w formacie wyjściowym ustawiamy nie aktualną klatkę, ale wszystkie klatki. Tak, żeby projekt się renderował w całości, od klatki zerowej do 200 w naszym przypadku. Tutaj jeszcze sprawdzimy kontrast, jest 80%. Tak więc wszystko jest według naszych wcześniejszych ustawień. No i oczywiście wciskamy play. No i czekamy na efekt naszej pracy. Na koniec dodam jeszcze, że moja animacja składała się z trzech ujęć, jak każdy oczywiście widział. Tutaj nie zastosowałem żadnej sztuczki z kamerą. Renderowałem każde ujęcie z osobna, dodałem efekty dźwiękowe i później całość zmontowałem w jeden film. Tak więc w tym poradniku to już wszystko. Ja Wam dziękuję za komentarze, za łapki w górę, za subskrypcję i oczywiście zapraszam na kolejne części. Trzymajcie się.